Nie wiem, co chciałem powiedzieć, nie? A propos, a propos tego, co, co Denis powiedział faktycznie. Ja cię przede wszystkim przeprosiłem na, na naszym panelu, że powiedziałem, że to było za ostre, co powiedziałem. Też mam tak, czego w życiu za bardzo nie żałuję, że mówię raczej to, co mi szybko ślina na język przyniesie. Może mi się to wydało trochę zbyt aroganckie, kiedy ja usłyszałem taki tekst, że Denis Labryga robi trzy cztery walki i ląduje w U F C. I w moim mniemaniu to jest takie naprawdę bardzo nie w porządku do większości zawodników na naszym podwórku, w naszym kraju, dla właściwie wszystkich, którzy walczą o taki wymarzony kontrakt, a udowodnili to już dużo wcześniej i niż ty, a mimo wszystko takich deklaracji tak mocno nie krzyczą, nie wrzeszczą. Gdybym ja chciał się przekonać na, na tyle, na ile jesteś naprawdę pełnowartościowym zawodnikiem mm, M M A, to ja bym ci tak rzucił wyzwanie, na przykład chciałbym zobaczyć twoje starcie na przykład z polskiego podwórka, na przykład, na przykład z Michałem Andryszakiem, który chyba do niedawna też właściwie magał flagą, machał flagą U F C, no bo chciał, chciał się tam dostać, chociażby właściwie zawodnik, który jest już albo na sportowym emeryturze, a może nie, Michał Kita. Uważam, że to są zawodnicy, jeśli z, z nimi byś sobie poradził, to wtedy naprawdę bym powiedział, o, Denis ma jakiś, ma jakiś poziom.
Mhm.
E, czy, czy mnie ubodły, zabolały słowa Denisa?
Ja to doceniam, że... Przepraszam, że przerwę jeszcze raz. Ja to doceniam, że chcesz mnie zestawiać z takimi oto zawodnikami, czyli, czyli nadaje się, nadaje się, nadaje się, nadaje się, nadaje się jednak na, na zawodnika.
Znaczy, skoro się wybierasz do U F C, to to jest, to jest na pstryknięcie palców. Skoro mówisz, skoro mówisz o aspiracjach i ambicjach i właściwie o możliwościach twojego udziału w U F C, to właściwie są to dla ciebie pionki do strącenia po drodze. Myślę, że tych zawodników bym jeszcze kilku wymienił. Nie wiem, Szymon Bajor, właściwie Łukasz Brzeski też jest zawodnikiem dalej U F C. E, dobra, no i teraz może odniosę się do tego, co padło w moim kierunku a propos tego, że jestem niespełnionym sportowcem. To Denis, ja bym ci mógł tym razem wytłumaczyć, że tak naprawdę ja trenowałem sporty walki w momencie, jak jeszcze nie było internetu, nie było Facebooka, nie było Instagrama, nie było TikToka. Ja naprawdę toczyłem walki na całym świecie. Ja walczyłem w Japonii, ja walczyłem w Rosji, właściwie w każdym jej zakątku. Robiłem walki wieczoru, gdzie na moje walki przychodziły, nie wiem, yy, może nie dziesiątki, ale na parę tysięcy osób. Walczyłem na tych galach, kiedy jeszcze K S W naprawdę w Polsce nie było dobrze rozwinięte i ludzie nawet nie mieli do tego podglądu. Więc dlatego mogłem się na to w jakiś sposób zezłościć, czy na pewno się z tym nie zgodzić, bo to jest ujmowanie temu wszystkiemu, co, co zrobiłem. Akurat można mi wiele rzeczy w życiu zarzucić, ale na pewno nie to, że jestem niespełnionym sportowcem.
I ja też się zagalopowałem.
Spełniłem swoje marzenia z dzieciństwa, które sobie gdzieś tam kiedyś postawiłem i, i z tego jestem turbo dumny, nie mogę sobie dać tego odebrać.
Ja też się w tym... W, po prostu za szybko po, po, pomyślałem, za szybko powiedziałem. Też nie uważam na tą chwilę, że jesteś niespełnionym sportowcem. Na pewno jesteś gościem utytułowanym, e, którego te, tu automatycznie spełnionym.
Automatycznie spełnionym. <laughs>
E, ale myślę, że leciutko niedowartościowanym.
Dlaczego znowu? Lubię to pytanie, dlaczego?
Jest, jest,
Ale
O, jest
leciutko.
O,
dobrze, ale dobrze,
dobrze.
ale ja
bo jest jakaś dyskusja.
Nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze napomknę, że to, Tomka Sararę oglądałem jeszcze jak trenowałem za czasów kickboxingu pod okiem Maćka Domińczaka w, u siebie w mieście.
nic, ale jasne.
Oglądałem cię, jak startowałeś na niejednych g-, organizacjach D S F, z walka bardzo mi się podobała, nawet dwie walki chyba z Petrem Roma, Roman,
Że z nim jedna walka, ale tak, Romankiewicz.
Romankiewicz.
Romankiewicz, bardzo, bardzo mocna, y, dobra walka. Ogólnie no to było jakieś sześć siedem lat y, temu. Ja pamiętam wtedy wyszedłem z poprawczaka e, i zaproszony zostałem na pierwszy, na pierwsze em, kroki kickboxingu.
Styczeń dwa dziewiętnaście chyba.
E, No to była dla mnie życiowa, życiowa droga i też byłeś takim em, gościem na podwórku, którego doceniałem i nadal doceniam jako sportowca. Em, Po takiej długiej karierze, mm, gdzie po czasie doszedłeś do K S W i zmierzyłeś się chyba w pierwszej walce z Arkadiuszem Wrzoskiem. Tam troszeczkę, e, troszeczkę tego szacunku, może pokory nawet, jak na takiego piernika, jeżeli chodzi o, który zjadł y, z-, zęby na sportach, na sport, na sportach walki.
Dobrze.
Troszeczkę ci go zabrakło, ze względu na to, że no przegrywając nawet z nim, e, dałeś do zrozumienia ludziom, że jesteś lepszy od niego, nie? Gdzie on cię finalnie, finalnie w ogóle
A? No,
O, jeden zero.
<laughs> zaraziłem się.
zaraziłeś się. Tak.
Finalnie no, on cię op-, o, na tamten moment pokonał i, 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 i tyle.
Tak, bo z Tomkiem Sararą można wygrać, ale nie można go pokonać, <laughs> dlatego uważam, jest to inaczej. To ja za to też później, za te słowa też później przeprosiłem, bo, bo nie były na miejscu. Ja oczywiście nadal mam swoje przemyślenia, swoją wizję i wiem, jak dużo ja po prostu nie wykonałem swojego planu, ale też, jak to się mówi, walczy się na tyle, na ile przeciwnik pozwala, więc myślę, że ta kwestia została zamknięta. Miałem do siebie dużo żalu, chciałem właściwie tej walki rewanżowej, bo, bo miałem świadomość tego, ale tylko ja tak naprawdę i tylko mój sztab szkoleniowy wiedzieli tak naprawdę, co zagrało, co nie zagrało. To, z czego na, się na dzień dzisiejszy najbardziej cieszę, że to było przede wszystkim widowisko. I ja, ja ostatnimi czasy mógłbym powiedzieć, że poniosłem sporo porażek, ale tego nie powiem. Ja ostatnimi czasy poniosłem bardzo dużo lekcji i z tych lekcji przede wszystkim chcę się, chcę się uczyć, dlatego, dlatego już dzisiaj rozumiem tak naprawdę, że tu nie chodzi tylko o zwycięstwo i, i tak, o zwycięstwo, tylko przede wszystkim chodzi o widowisko. To była walka, która tak naprawdę na dzień dzisiejszy nadal ma miano jednej z lepszych w K S W.
Mhm.
Jestem z tego dumny, to właściwie nie jest zasługa tylko Arka, to zasługa również moja, to zasługa nas, nas, nas dwóch, że daliśmy bój, na który ludzie oglądali na stojąco z opadniętą szczęką. Chciałem takich walk robić jak najwięcej. Oczywiście jest, że chcę wygrywać i zawsze da, dam się za to pokroić, ale naprawdę sporo zrozumiałem w ostatnim czasie.
To ja mam pytanie a propos osiągnięć, bo ty byłeś mistrzem Polski w formule uderzano-kopanej, tak?
Dwukrotnie.
Dwukrotnym. I właśnie, jak mieliśmy chyba Cage'a, to było przy ostatniej gali. To ty, Tomku, był do ciebie telefon i ty powiedziałeś tak, że jeżeli masz Mistrzostwo Polski, to poziom musiał się drastycznie obniżyć. Dlaczego tak uważałeś na tamten moment?
<laughs> Wiadomo, że gdzieś tam wstrzyk strony Denisa to jest, to jest jedno, ale ja zadam pytanie, żeby może doprecyzować, bo kickboxing ma dzisiaj różne formy, formuły. W jakim dokładnie kickboxingu byłeś mistrzem Polski?
E, to był, proszę ciebie, full contact, e, I K jeden, e, ale ja byłem też może w, w, Tomek, Tomek sprawdza, nie, nie, K jeden.
K jeden czy kick, kick, czy kick light?
E, Tomek może sprawdzał folder seniorów. Ja byłem wtedy, ja byłem wtedy, ja byłem wtedy akurat w folderze starszych juniorów, czyli tam bodajże miałem osiemnaście,
W ogóle nie sprawdzałem, w ogóle nie sprawdzałem.
Mhm.
wychodząc osiemnaście lat, coś takiego, nie? Później poprzez T K jeden pojechałem na, na Puchar Świata do Szeged, na Węgry i tam zdobyłem Puchar Świata, robiąc trzy wa-, trzy walki, nie?
Okej.
Mhm.
Także to było w wadze osiemdziesiąt, wtedy pamiętam osiemdziesiąt sześć kilo, no to.
To miałeś dwanaście lat chyba. <laughs>
<laughs>
Ja bym chciał tylko z- zwrócić się do widzów, słuchajcie, bo widzę, że są pytania na czacie.
Potem przytył. Tak.
Na rywala Ufoludka możecie głosować na kanale nadawczym na Instagramie Fame.